Co, odnośnie, odnośnie, odnośnie ostatniego programu, um, sytuacja była lekko bez kontroli, przyznam, zjarałem się na tamten program, nie byłem w dobrej formie, byłem lekko zmieszany, nie wiedziałem, co tam się do końca działo. Później jak to obejrzałem i zobaczyłem, co się odpierdalało, to zobaczyłem, że było, było tej... Na początku myślałem, że trzech, ale dwóch śmieci, którzy mi dokuczali. E, nie, poczekaj, poczekaj, skończę jedną rzecz, bo nie do ciebie, nie z tobą teraz rozmawiam, kolego.
Największy śmieci to ty jesteś, kurwo. Zamknij pizdę.
E, chciałem tutaj do Mateusza jedną rzecz powiedzieć. Rykoszetem nazbierałeś ode mnie później w mediach. Ja nie do końca przeanalizowałem to nagranie, odebrałem to wszystko jako atak. Ty jesteś prowadzącym i nie mogę tutaj jakby ze swojej strony mieć do ciebie pretensji. Po prostu rykoszetem w emocjach, a mówię, no też pojarałem sobie troszkę, wiesz, odpaliłem się niepotrzebnie później, więc z mojej strony e, niepotrzebnie ci poubliżałem. Jesteś spoko gościem, prywatnie się nie znamy, więc na tyle, więc zamknij mordę, poczekaj, daj mi dokończyć, daj mi
Kanu, nie bądź miękki, niech klejka i prosi o wybaczenie.
Jest okej.
dokończyć.
Klejkaj, kurwa!
Więc chciałem...
Klejkaj! Kanu, bądź twardy!
Ej, ty kurwa, grubasie jeden, siedź tam cicho, a ty posłuchaj, zaraz będziesz miał swój głos. Więc z mojej strony chciałem cię przeprosić, bo mówię, jak popełnię błąd, to potrafię przeprosić. Więc nie mam nic do ciebie, porozmawialiśmy sobie prywatnie. A tutaj chciałem dla widzów po prostu, że, że jest, jest pięć.
Jest okej.
Jest.
A ja chciałem zapytać cię, co w takim razie chcesz powiedzieć chłopakom, no bo to była sytuacja bez precedensu, wyszedłeś w trakcie programu.
Słuchaj, no kurwa, przychodzi gość, gdzie na konferencji...
Dostał pocisk na gacie i wyszedł jak pizda, no co?
Poczekaj, kurwa, poczekaj, nie do ciebie było pytanie.
Sequento,
Zamknij mordę,
Przychodzi...
posłuchajmy.
zamknij ryj, cioto jebana.
Sequento, posłuchajmy chwilę chociaż, bo tak to przekrzykujemy każde zdanie Adriana.
Przychodzi, przychodzi gość na konferencję, siedzi obok mnie na, pane, na panelu, wydawało mi się, że jakby nic do siebie nie mamy, zamienialiśmy jakieś tam zdania, wydawało mi się, że jest okej, więc też mówię, nie wpierdalam się. Później wbija na program, zaczyna się do mnie kurwa pultać, ja lekko podjarany, więc siedzę, nie wiem, co się do końca dzieje i to mi się nie spodobało, więc jak wstałem, jak zaczął do mnie, zaczął się do mnie, zaczął się do mnie rzucać, Lizak gdzieś tam podkręcił, ja faktycznie kurwa tak uświadomiłem sobie, co się dzieje, wstałem, dostał strzałkę, usiadł, ochroniarz mnie ściągnął na dół, później tamten gruby, poczekaj, poczekaj chwilę, zaraz, zaraz będziesz miał głos.
Nie no, obsrałeś gacie, kurwa. Tak, po tym, kurwa, ale kto usiadł, kurwa, dał niejebany, ty?
Zaraz, no ty usiadłeś, kurwa, dostałeś bombkę.
Jak usiadłem, ochroniarz mnie do tyłu, kurwa, popchał i...
No dostał, a co ty pierdolisz?
No co ty pierdolisz, ty gnisz jak pizda jebana.
Dobra, przyzna, jak ty potem się przyznałeś, że dostałeś, jak ty potem się przyznałeś, że dostałeś w dziób, więc się, ale...
Teraz tak samo zajebałeś? Teraz zajebałeś. To przyznałeś się, że mnie uderzyłeś, no i co?
No i dostałeś, usiadłeś, dobra, zamknij mordę.
No ja, ale bijesz jak pizda, kurwo.
E, I teraz tak, siedzieć później na programie i tak, z tym, kurwa, przyznam, przyznam jedną rzecz, tego, kurwa, nie lubię go, bardzo go nie lubię, ale przekrzyczeć go jest, kurwa, ciężko.
Siedzę właśnie i się...
I tu przyznam rację, że po chuj miałem tam miałem siedzieć i się, kurwa, z wami wszystkimi szarpać, wstałem i wyszedłem.
No i się zachowałeś jak pizda właśnie, a nie jak facet.
Tyle. Nie, dlaczego?
No to było...
Ale dlaczego uważasz, że jak pizda?
No bo było zostać.
To, że nie chcę, to, że nie chcę siedzieć, to, że nie chcę siedzieć z idiotami, to kurwa, no stary.
No ale ty jesteś największym idiotą właśnie.
Nie, ja siedzę z kim mam ochotę. Jeżeli nie mam ochoty siedzieć, kurwa, z baranami, to nie siedzę z baranami.
Ale jesteś największym idiotą.
I chuj ci do tego.
Największy baran wyszedł właśnie, się obsrał, nie?
I chuj ci do tego.
To wszystko mam do powiedzenia.
Chuja będziesz pchał w tą pizdę później, poczekaj.
Sequento, natomiast pytanie do ciebie, Sequento, ponieważ na zbliżeniu i na spowolnionym tempie, które wrzucił Adrian Cios, między innymi po tym programie, było widać, że po uderzeniu
Co ty pierdolisz? Twoją mordę chyba.
No.
aż przysiadłeś i chciałem cię zapytać, czy ty przysiadłeś?
Nie właśnie, bo ochrona mnie...
Dlatego pytam.
E, tam nikt nikogo nie... Ty...
No dobra, kurwa, człowieku.
No to możesz, możesz ochroniarza zapytać na backstage, sam podszedł do mnie, mówi, ty no ładnie go trafiłeś, stary, to gość, który nas rozdzielał wtedy, więc e, kurwa nie...
Posłuchajmy Sequento.
No sorry, przyznaj się, dostałeś w pizdę i tyle, Lizak, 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 Lizak cię wali, kurwa, na zero dwa i to wszystko i tyle masz w temacie, no.
<laughs> Dostałeś pizdę, no to chodź się napierdalać, możemy się napierdalać, cfelu jebany. To zobaczymy.
Teraz Sequento, twoje zdanie.
A cię...
Oberwałeś na tyle mocno, było widać, że coś białego wyleciało ci.
Coś białego to było słuchawka od yy, mikrofonu.
A, okej, okej.
No to coś białego, a ten pierdoli, że jakiś ząb, nie?
Ja się zapytałem i właśnie nie pierdolę, ja się zapytałem, czy to był ząb.
Okej.
Nie, ludzie mi odpowiedzieli, mogła to być guma do żucia, mógł to być mikrofon. Chuj mnie to obchodzi, dostałeś bombkę, usiadłeś i tyle mam ci do powiedzenia, byczku.
Tak?
No. Tyle.
I co, i co jeszcze?
No nic więcej, no mów, produkuj się teraz.
No co, no mówisz, że jesteś pizdą, kurwa, jak chcesz, to możemy robić walkę szóstego czerwca, możemy się napierdalać, jak jesteś takim cwany.
Dobrze, no powtarzasz.
Chcesz?
To co możemy jeszcze raz?
Chcesz się napierdalać?
Byku, ja już mam rywali na trzy następne gale, więc nie wiem, o czym do mnie mówisz.
Robimy?
Jak wygrasz z Lizakiem, zgłoś się do federacji, może pogadamy.
Na trzynastego. A co jak wygrasz Lizaka, jak ty w pizdę dostaniesz od Jóźwiaka, człowieku, to co ty chcesz? Od Najmana dostałeś dwa razy w pizdę i spierdalałeś jak ciota.
Nie dostałem jeszcze. No to widzisz, no to jeżeli to jest dla ciebie dostawanie w pizdę, no to byku, no o czym my gadamy?
No właśnie. No właśnie.
Skup się na swojej waleczce, sram na ciebie i mam, mam...
Bo jakbyś był, kurwa, facetem normalnym, to byś, kurwa, zwalczył i, kurwa, nawet jakbyś miał rozjebaną mordę.
Powiem ci tak, powiem ci tak, mam w dupie, co tam sobie gadasz, wygraj walkę, pogadamy.
No ja też mam w dupie, co gadasz właśnie, kurwa.
A ty się nie wpierdalaj tam, ty. Nie. No Jezu.
Nikogo nie interesuje, co masz w dupie, nie musisz opowiadać.
Ale ciebie też nic nie interesuje.
Tu są młodzi ludzie.
Ale kurwa, ludzi też nie interesuje, co ty masz, Marcin. Skup się na swoich rzeczach. Dwa razy przegrałeś, tyle. Siedź tam grzecznie i kurwa pilnuj krzesła.
Dobrze, w takim razie jeszcze ostatnie słowo od Marcina.
Wygrałeś tak, że się o wyniku dowiedziałeś na, na karetce na bombach.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Dobrze. Jechałem karetką, no i zajebiście.
Kurwa, cioto jest.
Przejechałem się karetką chociaż, fajnie, jeszcze helikopter, nie ma... Zajeb... Spoko, no i pięknie, dobra, siadaj Marcin, skończmy temat.
Dobrze, przechodzimy do następnej.